O! Ha, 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 ha.
O, Tymoteusz, witaj!
Już jesteś. Świetnie. Znajdujemy się w laboratorium, które jest częścią naszego warsztatu. Tutaj wymyśla się wszystkie zabawki przyszłości. Ha, nasz kolega pyta, czy chcesz zobaczyć najnowsze wynalazki? Tak? Świetnie. Chodźmy tędy. Ha, ha. To dozownik naklejek. Moje elfy testują w nim niektóre informacje z twojej księgi. Spójrz, tu jest twój wiek.
27 lat.
To kolejny wynalazek. Elfy mi mówią, że ukryły niespodziankę, którą mogę zobaczyć tylko przez te okulary. Hehe, <laughs> nic tu nie widzę. O, cześć elfy. Gdzie to jest? O, chyba znalazłem.
Tymoteusz.
To twoje zdjęcie. Bardzo mi się podoba. <laughs> Liczę na ciebie, że odłożysz wszystko na miejsce. Muszę już lecieć. Pogadamy później, dobrze? Pa, pa!